Ostatnim elementem jest nadmiar kortyzolu, czyli rzecz, która tak jakby wiąże się, jest podłożem wielu dolegliwości, problemów, e, które wpływają na to, że jesteśmy po prostu zestresowani, ponieważ kortyzol jest tak zwanym hormonem stresu, jest hormonem w zasadzie przeciwzapalnym, wydzielanym w odpowiedzi na stres, właśnie po to, żeby nas przed tym stresem ochronić i taka jest jego rola. I tutaj możemy wpłynąć wielo, wielotorowo na obniżenie tego poziomu kortyzolu, czyli wyciszenie się. Pierwszym elementem, który bardzo polecam, jest regularne chodzenie na masaż. Dobrą opcją jest wybranie się na taką terapię manualną, czyli pewien rodzaj masażu, to nie jest taki masaż relaksacyjny, to jest bardziej zbliżony do masażu sportowego, polegający na rozluźnieniu mięśniowo-powięziowym, na pracę na tkankach, po to, żeby odciążyć organizm z napięcia, żeby właśnie pozdejmować te napięcia, które są kumulacją stresu w ciele i odciążyć, zrelaksować, zregenerować, przebodźcować ten organizm. Więc wybranie się na masaż raz na dwa tygodnie będzie super opcją regeneracyjną dla Twojego organizmu. Jeśli ktoś ma taką możliwość, to warto wybrać się na saunę. Jeśli chodzi o saunę, to tutaj mamy trzy opcje. Sauna sucha, w zasadzie każdy rodzaj sauny ma jakieś korzyści. Sauna sucha fajnie działa detoksyfikująco dla organizmu, fajnie działa na układ sercowo-naczyniowy. Sauna parowa działa najbardziej oczyszczająco na pory w organizmie. No i sauna na podczerwień działa świetnie regenerująco na narządy. Mamy też takich podopiecznych, którzy mają urządzenia na podczerwień, takie jakby mini sauny, urządzenia przenośne, które to światło czerwone emitują i stosowanie tego na niektóre narządy, na przykład mamy takich podopiecznych, którzy stosują to naświetlanie na jądra, co zwiększa stymulację produkcji testosteronu i naprawdę widzimy to w wynikach badań, więc sauna na podczerwień działa świetnie regenerująco na narządy, więc to jest kolejna technika relaksacyjna. Następną techniką jest rolowanie. Tutaj jeśli chodzi o rolowanie, no to właśnie, właśnie wszelkiego rodzaju jakiś stretching, czyli też rozciąganie przy okazji, jakiegoś rodzaju mobility, ćwiczenia polegające na rozluźnieniu ciała przy pomocy czy to wałka, czy to piłeczki, również będą działały mocno na obniżenie poziomu kortyzolu, czyli redukcję odczuwalnego stresu. No i oddychanie, bo tutaj padło właśnie pytanie o to oddychanie, te techniki natlenienia organizmu. Najprostszą techniką jest breathing box, czyli oddychanie tak zwane w kwadracie. Oddychamy wdech cztery sekundy, cztery sekundy pauza, cztery sekundy wydechu, cztery sekundy pauza. Taki breathing box, najprostsza, popularna technika. Jest też technika tam trzy, siedem, osiem, gdzie właśnie różne kolejnymi sekundami określa się tego, ile oddychamy, ile wdychamy, ile wdychamy.
Jeśli chcemy się pobudzić, no to warto długo brać wdech. Jeśli chcemy się wyciszyć, no to warto wydłużyć wydech, bo tutaj wydech jest, tutaj chodzi o regulację nerwu błędnego za pomocą przepony, która jest bezpośrednio z nim połączona i stymuluje jego działanie, ale ten breathing box, czyli to równomierne oddychanie, działa tak jakby stabilizująco na organizm. Są jeszcze oczywiście hardkorowe metody, tak jak metoda Wima Hofa, która działa ekstremalnie pobudzająco i naprawdę tam wręcz dochodzi do takiego mrowienia całego ciała, kiedy dochodzi do takiej hiperwentylacji, gdzie czujemy się na takim haju, tak jak po tym, co niektórzy z Was wzięli wczoraj. Więc tutaj ten efekt naprawdę, naprawdę jest mega fajny i tylko samym oddychaniem możemy go osiągnąć, nic nie trzeba, nic nie trzeba ćpać. Kolejnym elementem jest medytacja. I tutaj jeśli chodzi o medytację, to nie należy, bo dużo osób boi się medytacji albo ma taką do niej niechęć, bo wiąże ją w jakikolwiek sposób z duchowością, z religią, z wierzeniami, ale tu tak naprawdę nie chodzi o, nie chodzi o nic związanego właśnie z tymi aspektami, tylko po prostu o mindfulness, czyli taką umiejętność znalezienia się w tu i teraz, skupieniu się na teraźniejszości, pojawieniu się w, tej, w tym, gdzie teraz jesteśmy i obserwacji swoich, swoich myśli, które napływają z boku, lub całkowitym pozbyciu się takich myśli, jeżeli ktoś jest w stanie to zrobić. Nie wszystkim się to udaje, natomiast medytacja jest po prostu prostą techniką, a nie czymś związanym właśnie z aspektami takimi dookoła jakiejkolwiek religii. Jeśli chodzi o suplementację, no to chyba najbardziej powszechny, popularny, każdemu znany suplement to ashwagandha. Skuteczny, bardzo dobrze przebadany, praktycznie bez skutków ubocznych i z wykluczeniami tylko w niewielkich, ekstremalnych przypadkach, dlatego tutaj pozwoliłem sobie o nim wspomnieć. Jeśli ktoś chciałby zastosować po prostu jakiś suplement, no to właśnie taka ashwagandha będzie super.